Gryczany, lipowy, wielokwiatowy. Miód to najbardziej znany produkt pracy pszczół, ale rola tych niepozornych owadów jest znacznie ważniejsza. Pszczołom zawdzięczamy produkcję jednej trzeciej żywności na całym świecie. Te pożyteczne owady zapylają aż siedemdziesiąt siedem procent gatunków roślin uprawnych. Te małe owady mają także swoje święto. Od osiemnastu lat na bałtowskiej Okręglicy spotykają się pszczelarze z najdalszych zakątków kraju. Dożynki pszczelarskie w Bałtowie mają wyjątkowy charakter. Choć głównymi bohaterami są pszczoły i pszczelarze, to wydarzenie od dawna weszło poza ramy środowiska pasieczników. Szacuje się, że w Polsce pszczelarstwem zajmuje się ponad dziewięćdziesiąt sześć tysięcy osób. Do Bałtowa przyjechało w tym roku ponad siedemdziesięciu wystawców.
Wiosna, maj, czerwiec dobry był. Natomiast jeśli chodzi o sierpień, o te miody już jak lipa, akacja czy wrzosy, wrzosów to też sucho nie ma, czy facelia, pousychały po prostu rośliny. Najpierw było zimno, deszczowo, pszczoły też siedziały w ulach, bo było zimno. Natomiast y, bardzo szybko przyszło ciepło i to takie ciepło powyżej trzydziestu stopni, nie? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści, więc kwiatek, który się już rozchylił, to słonko go przyparzyło i wysechł. I nektar po prostu usycha. I my byśmy bardzo chcieli, żeby ten nektar był i żeby te pszczoły miały co zbierać, ale po prostu przylecą, oblecą. Jedynie co mogą nazbierać, to odnóża. Odnóża, na, czyli to jest pyłek, który jest koniecznie potrzebny do wyżywienia nowego pokolenia, ponieważ pszczoły mieszają to z tym, z miodem, z kitem, no i ze śliną. I to jest tak zwany, nazywa się chleb pszczeli, bo pszczoły karmią młode larwy, żeby wychować nowe, dobre, zdrowe pokolenie.
Pszczelarstwo to jest opłacalna profesja w dzisiejszych czasach?
No, pani zada mi bardzo ym, trudne pytanie. Ja niestety muszę powiedzieć, że w mojej ocenie niespecjalnie. Dla mnie to jest więcej hobby, to jest chęć obcowania z, z pszczołami. Oczywiście, że przynosi mm, pewne profity, natomiast nakłady pracy i ten czas, ten rytm, kiedy ma się zmarnowane, przepraszam, tak jak patrzymy pod kątem rodzinnym czy prywatnym, te najfajniejsze ciepłe dni, no jednak nie, ceny produktów pszczelich nie rekompensują do końca tego.
Dla innych obcowanie z tymi pożytecznymi owadami to doskonały sposób na odpoczynek.
Czasami jak przeleci, to ten wiaterek tych, tych skrzydełek się czuje.
Czuje się te, ten wiaterek tych, tych skrzydełek. No i przede wszystkim słodkość miodu. Słodkość miodu, jak się zaczyna zbierać miód, te sklepinki, jak się to żuje, jakie to pyszne. No i zdrowe przede wszystkim. Zdrowe.
Dożynki pszczelarskie to zwieńczenie trwającego trzy dni świętokrzyskiego Święta Pszczoły. Na te kilka dni Bałtów staje się nieformalną stolicą polskiego pszczelarstwa. Zawodowi producenci miodu i ci, którzy mają pod opieką kilka rodzin pszczelich, chwalą się produktami i zachęcają do kupna miodu.
Dzisiaj pan wystawia różne gatunki y, miodu. Mnie zaciekawił ten miód z dodatkiem mięty. Y, To jest takie popularne mieszanie takich podstawowych miodów z jakimiś innymi smakami.
To znaczy to jest, stosujemy dodawanie owoców liofilizowanych. Miód kremujemy w kremownicy, w trakcie kremowania dosypywana jest, do, dosypywany jest dodatek. No, według mnie to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, bo mamy zupełnie inną barwę smaków, czy paletę smaków, do tego właśnie kolory, dzieci na przykład to jest mięta, yy, truskawka, malina, bo tych no, możemy dodać, jakby skomponować co chcemy, tak? Jest to również, jak w kontekście tego, co Pani pytała, jest to również pewna dywersyfikacja i rozwój w możliwości sprzedaży, bo no, pojawia nam się większa gama produktów pszczelich, bazując na swoich miodach, tak? I to jest usprawnienie sprzedaży tego, co pozyskują nasze pszczoły, żeby no ta działalność się jak najbardziej opłacała.
Prezentujemy miody z krzemiennej pasieki, czyli mamy miód gryczany, lipowo-gryczany, wielokwiatowy, rzepakowy i, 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 i faceliowy.
A miód, choć tylko ułamek pszczelej pracy, dla człowieka stanowi źródło witamin i smakołyk.
Najważniejsze to, żeby jeść miód, już nieważne jaki, każdy powinien dobrać sobie to dla siebie, nie każdemu dany miód smakuje. Załóżmy, nie wiem, super miodem jest dla mnie przynajmniej gryczany miód, którego w tym roku jest bardzo mało, a nie wszystkim smakuje. No, także każdy powinien dobrać sobie to pod siebie. Najważniejsze moim zdaniem, żeby też kupować lokalnie produkty pszczele od pszczelarza lokalnie, bo tak, pierwsza sprawa, mamy takie coś jak zawartość pyłków w miodzie i na przykład przy miodzie wielokwiatowym on, tam jest tak mała ilość pyłków, że ona e, alergikom e, pozwala przystosować się do miejsca, w którym żyją, że tak powiem, i złagodzić te objawy, objawy alergii. Następnie sprawą taką jest, że jeżeli Kupujemy lokalnie, to wspieramy lokalnie też tego gospodarza i to środowisko, w którym żyjemy.
Dla pasieczników przyjazd do Bałtowa w połowie sierpnia to obowiązek i przyjemność. Dla władz gminy doskonała promocja.
Na pewno pasiek przybyło w związku z promocją, w związku ze Świętem Pszczoły, z promocją pszczelarstwa. Pasiek przybyło, jest coraz więcej pasiek przyjezdnych, które już zaczynają być konkurencyjne dla naszych miejscowych pszczelarzy i tu niewątpliwie w przyszłości jest poważna dyskusja, czeka całe, wszystkie związki pszczelarskie do tego odnośnie, aby ustalić zasady przewożenia pasiek, bo tych pożytków pszczelich, tych upraw rolniczych jest ograniczona ilość ze względu na powierzchnię gruntów rolnych, jakie mamy na terenie gminy Bałtów. Jest to gruntów rolnych około pięć tysięcy hektarów. Nie wszystkie są miododajne, także pojemność taką środowiskową dla pszczół też mamy, ale cieszymy się, że no, święto pszczoły, w święto pszczoły jest tak dużo osób, tu nie ma ograniczenia do tego, ile mamy pożytku na polach, bo pożytków, tu się liczą, ile mamy pożytków na tych straganach wystawionych przez wystawców, tych pożytków jest bardzo dużo i to święto pomieściłoby jeszcze więcej uczestników, do czego serdecznie zapraszam na przyszły rok, na dziewiętnaste Święto Pszczoły, bo na pewno się tutaj również odbędzie.
Bez pszczół nie byłoby owoców i warzyw, warto zatem o nie dbać. Dlatego tak ważna jest wiedza. Po raz osiemnasty w ramach Świętokrzyskiego Święta Pszczoły odbyła się konferencja naukowa.
Co roku mamy dwieście pięćdziesiąt, nawet więcej pszczelarzy, którzy dowiadują się o nowinkach, o nowych chorobach, jak zwalczać nowe, nowe choroby, o odkładach. W każdym razie no tu ten świat nauki prezentuje swoje dokonania na podstawie właśnie badań, które były wykonywane powiedzmy w danym roku.
Patronat naukowy nad wydarzeniem od lat sprawują pracownicy naukowi Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Jedną z prelegentek była profesor Aneta Strachecka, autorytet w dziedzinie badań nad pszczołami.
Pszczoła przez wiele, wiele milionów lat była organizmem, który pod względem odpornościowym nie musiał się zmieniać. Albo był ta odporność była zmieniana w niewielkim stopniu. A w tej chwili, no niestety, gwałtowne zmiany klimatyczne, plus do tego nałożenie się czynników typowo antropogenicznych, czyli spowodowanych przez ludzi, spowodowały, że ta odporność bardzo spadła. Mówi się w tej chwili, że w niektórych regionach Europy, no co również i Polski, mamy od czterdziestu do sześćdziesięciu procent spadek odporności, więc to jest bardzo dużo.
Wielu ludzi boi się pszczół, tymczasem są one spokojne, żądlą tylko wtedy, gdy czują się zagrożone lub ktoś niechcący zniszczy ich gniazdo.
Pszczół nie powinniśmy się bać. Pamiętajcie Państwo, że pszczoła nie użądli, niektórzy mówią nie ugryzie, jeżeli my nie jesteśmy względem niej agresywni. Jedna rzecz, oczywiście my tych gatunków pszczół, które rzeczywiście żądlą w Polsce, mamy niewiele. No, najbardziej jest znana Apis mellifera, czyli pszczoła miodna. I też, co pszczołę drażni? Przede wszystkim intensywne zapachy, czyli perfumy i tego typu rzeczy. Machanie rękami, bo pszczoła jak leci, to ona leci też do zapachu, ona nas czuje, więc my zaczynamy odruchowo machać rękami. No właśnie nie, trzeba zachować wtedy spokój, bo dla niej ona bardzo często leci w okolice głowy, bo tu czuje zagrożenie.
W codziennym życiu pszczoły to przyjazne owady, które zamiast atakować, skupiają się na swojej pracy, zbieraniu nektaru i zapylaniu roślin. Dlatego zamiast się bać, warto je chronić.